Sprawa Iwony Wieczorek. Zakończono czynności prokuratorskie Zatoce Sztuki w Sopocie. Iwona Wieczorek i sprawa jej tajemniczego zaginiecia w ostatnich miesiącach z impetem znów wrócila do mediów. Wszystko z powodu wznowienia poszukiwań, tym razem terenu wokół owianej zla slawa Zatoki Sztuki. Śledztwo przejęło bowiem słynne krakowskie Archiwum X, które podjęło trop związany z właścicielem Dream Clubu i. Kropka. Zatoki Sztuki, Królestwa Krystka, skazanego za gwałty na nieletnich. Choć nie potwierdzono tego oficjalnie, wielu uważało, że śledczy zarządzili przeszukiwania terenów wokół Zatoki Sztuki, która z Dream Clubem w Krzywym Domku, gdzie przed zniknięciem bawila się gdańszczanka. Bo oba miejsca leczy ten sam właściciel, Marcin T. T V N dwadzieścia cztery dotarło jakiś czas temu do informacji o tym, co zabezpieczono na miejscu. Zabezpieczone ślady biologiczne trzeba liczyć w setkach, jeśli nie tysiącach. Gromadzone S Z W szat, ze środka lokalu. Z zewnątrz, z baru, ze śmieci, ze studzienek wyjawiła portalowi osoba mająca wiedzę na temat działań zleconych przez prokuraturę w Zatoce Sztuki. Teraz pojawiły się nowe informacje w tej budzącej ogromne zainteresowanie sprawie. Prokuratura przekazała, że zakończyła przeszukiwania terenu. Zakończono czynności prokuratorskie przy Zatoce Sztuki w Sopocie, poinformował prok. Karol Borchulski z Prokuratury Krajowej. Fakt dotarł do informacji, że nadal śledczy nie mogą informować, czy przeszukiwania miały związek z zaginięciem Wieczorek. Nieoficjalnie tabloidy potwierdzili jednak, że miało to związek ze sprawą Iwony. Ze względu na dobro prowadzonego postępowania nie możemy podawać szczegółów prowadzonych i planowanych czynności, oznajmił prokurator.